Witajcie w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Forgotten Innastral. Jesteśmy w żałobie i porozmawiajmy z mężczycem Tuylenem o wielkim czynie. Bo młody mężczyzna, jestem tak starszy, że za ostatnią miężczyznę nie udało mi się podziękować ci za naszą wolność. Ty zrobiłeś podwój, dostojny Древних героев. Почтенный Туилен. Нежелание прославиться двигало мной. С того момента, как я задумал побег, я желал только одного. Добыть свободу для джунов. Почти там все за чами стало, вау. Грустно говорить об этом. Но как же мы были глупы и наивны. Когда поверили посулам презренного последователя Некромантии, страх нас перед проклятием нашего рода затмил благоразумие. Мы совершили поправимую по ошибку. Светлые умы расы Джунов Куда утрачены наверх. Мой попалял. друг Она уже горько, горько говорить об И этом. Тела. Но твои родители мертвы. Они всегда будут с нами в нашей памяти. Я опоздал. Ферес, я отомщу ему. Только его смерть принесет мне облегчение. Страшно представить, что принесет с собой его смерть. Падет заклинание, и мы станем доступны для проклятия. Мы будем обречены, и твои усилия, чтобы спасти нас, будут бессмысленны. Нет, проклятие уничтожено. карик и молодой Джун от Зака убили его. Нам больше ничего не грозит. Я умру счастливым, да. зная это. Не говори так. Ты еще проживешь много времени. Твои мудрости, знания нужны нам. Ты уже достаточно мудр, чтобы обойтись без моих <laughs> Нет, как раз совет мне не повредит. На грани? я нашел пещеру. Она закрыта Джуновским замком. Я нашел амулет, который должен его отбирать. Но, наверное, его недостаточно. Войти в пещеру я не смог. Приятно знать, что я еще на что-то годен. Мой юный друг, тебе несказанно повезло. В этой пещере ты найдешь много полезного. Путь в нее для тебя открыт отныне. Но не спрашивай меня, как я это сделал. No mogłeś tutaj, mogliście tutaj coś lepszego wymyślić, nie wiem, że coś przy przy tym amulecie, a tak to po prostu stricto w palce i drzwi się otworzyły. No cóż, no dobra, no nie będę się czepiał. Mogli to trochę lepiej rozegrać. No ale cóż, no i Kir został sam, kiel nie żyje rodzina jego nie żyje. Nikt nie żyje, został sam. No ale cóż, mając takie oczy jak teraz, to nie wiem, czy, czy ktokolwiek by się nie bał z nim rozmawiać. Ja bym się bał, naprawdę. No ale tak to jest, jak się ma ponad 40 siły, prawda? Dobra, ale zobaczmy, co jest w tej naszej jaskini tam na dole. Przebiegniemy się, wiecie co, bo... Y możemy biegać, prawda? I to jest piękne, 450. Tylko wiecie, z czego mi szkoda troszkę, eee, że straciłem wszystkie, wszystko doświadczenie, które ja sobie sam zapracowałem. Lepiej by było, pewnie nie mogli tego zrobić, bo takie ograniczenia silnika, ale lepiej by było, gdyby po prostu dodać nam, kierowi, milion doświadczenia, czy tam ileś tam, eee, żeby to się żeby zwróciło się to co Kiel y, zginęła i, i dodać te 40 siły mu i 40 y, zręczności inteligencji i parę tych umiejętności również dodać, ale tych starych nie zabierać. No a tak to niestety, niestety jesteśmy zmuszeni do, do właściwie nie no po prostu na marne poszło. Dobra zabierz klucz u bardzo fajna e, kolejna jaskinia i którędy by się tu udać? Klucz jest tam więc u, atakuje nas golem i wiecie co ciekawe czy golem ma głowę Hmm spodziewałem nie ma głowy ale spodziewałem się że będziemy mu odrobinę większe obrażenia zadawać no ale użyjmy na sobie siły i od razu jest dużo, dużo lepiej. Zwykłym kirem, no myślę, że też bym... Jakby była kielto z odrobiną, trochę byśmy się pomęczyli, ale byśmy dali radę. No nawet bardziej będzie się opłacało atakować tym piorunem. No, krytyczne... oj, może być niewesoło jak mnie we dwóch zaczną jechać, ale nie. Dajemy sobie dać radę. Dobra, ale we trójkę to już jest całkiem niebezpiecznie. I siła, siła, ale widać jest, jest moc w Kirze. Ale ta twarz jego jest naprawdę straszna. Strasznie wygląda. Szczególnie jak się cieszy po zabiciu przeciwnika, to wtedy strasznie, strasznie wygląda. Grozi, no ale dobra. Podoba mi się ta jego y, transformacja. No, dobić do tego golema. No, super. Szkoda, że nie ma z nich żadnych y, żadnych przedmiotów. Zobaczmy, co to jest za miejsce. Nic. Wydawało mi się, że można tu czegoś użyć. No, ale to dobra. Nie ma nic więc idziemy sobie dalej. Kurcze, ile zielonych kryształów tutaj leży i niebieskich. wam by się ucieszyła co jest w tym przedmiot misji klucz no okej okay. eee... i dobra no to żeby otworzyć drzwi trzeba iść do ołtarza który znajduje się tam no dobra eee... okej okay. może być parę błyskawicek jeszcze jedna i zobaczmy co się znajduje za tymi drzwiami jaka będzie obstawa no widzę że u nie to zwykły golem wydawało mi się że to będzie większy bo, bo tamte były wiecie te, te z poprzecznymi kijkami a ten jest z, a ten jest z, z poziomymi więc wydawało mi się że będzie coś z niego więcej wow i tutaj golemy rozebrane o fajnie to wygląda te, tak, tak fajna sprawa. W, w trakcie montażu zostało mm, zostały przerwana ta, ta ich budowa, przyleciała klątwa i zabiła dżunów, którzy nad tym pracowali zapewne. Nie wiem, taka moja dziwna teoria. Dobra, ale jesteśmy już blisko i idziemy po skarb. Idziemy po skarb. I proszę bardzo. Kolejny golem. Tak, one się nie różnią niczym z tymi zielonymi. No, szkoda. A szkoda. Aha, tak, gra się teraz zrobiła bardzo łatwa. Na no, poziomie trudnym oczywiście, przypominam. I co już, tu jeszcze jest... Tu jeszcze są dwa golemy. No ale... Nie stanowią one większego problemu. Tylko teraz nie mam już tego osłabienia takiego długiego, fajnego i to mnie trochę przeszkadza. No ale cóż, i szkoda, że nie leci nam doświadczenie. O, jak miło dostaliśmy całą zbroję z diamentu, Super sprawa, po prostu super sprawa. Jeśli gralibyśmy zwykły, jeśli byłaby z nami jeszcze Kiel może, no to i Kir byłby normalny, to pewnie by uniozł ją e, mając normalną, e, mając normalną zbroję, no. Znaczy mając normalny UDZik tam 200 ileś mógłby ją unieść, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, zobaczmy jak wygląda, e, jak wygląda ta zbroja w użytku, no i muszę powiedzieć jeszcze, że e, co chciałem powiedzieć, że Ta skrzynia była bez sensu 1500 zł, no proszę was Patrzcie, jakie to jest genialne Włócznia z osłabieniem Dużo lepsza od tej meteorytowej Nie nacieszyliśmy się ją A jednak nie, jednak ciężkie są te diamentowe rzeczy I tutaj mamy leczenie Orli wzrok Leczenie, leczenie, leczenie Siła, o tak i czy jest kontynuacja? Jest kontynuacja, więc chyba rozumiecie, że jesteśmy teraz niezniszczalni. jak on wygląda? Przecież oni się przestraszą, gdy go zobaczą. No chyba, że ktoś go zajdzie od tyłu i dziabnie w... E, y, no. No cóż, ale z... wiecie, jest miaska. O, jeszcze runa moc dostaliśmy. Wow, ty, ale fajna sprawa, no. Tylko złożoność 100. To granic możliwości. Ciekaw jestem czym są granice możliwości dla Kira. Taka powiedzmy błyskawica zwykła. To granic możliwości 213 na jednej runie. No i wiecie co, nie będzie to takiego wielkiego efektu, bo ten ma 225 więc więc szczerze to Pff, ulepszenie niewielkie. I nie stać na to żeby było więcej tych run żeby mniejszą złożoność miały no ale wiecie co mniejsza to nawet nie będę się kłopocił żeby a może zrobię no nie wiem czy mi stać w ogóle na to żeby przerobić tą, to, to zaklęcie no nie stać mnie jak cholera mnie nie stać muszę po... a wiecie co sprzedam już ten ekipunek bo on się raczej nie przyda mając coś takiego jak diament, więc po prostu... O, jeszcze żem źle złożył no chyba dobrze nie, dobrze złożyłem, tylko nie ma tego małego, tej mojej runy tutaj wyświetlonej na, na piorunie no dobra z kim możemy porozmawiać? z mędrcem i z dardasem? nie dobra, więc porozmawiajmy o przyjacielskich wrogach i to już będzie koniec tego odcinka Успеха. Mm. Да, в пещере я нашел Интересный. прекрасные доспехи. Теперь я как никогда готов сразиться со своим злейшим врагом. Вещь, Ненависть пиал. придаст мне дополнительные Бойка силы. Не стоит, чтобы тобой двигало такое это сильное и разрушительное нравится. чувство. Прошу. Только О, когда на, на твоей стороне нет. светлые силы yes. ты побеждаешь. Не будь самонадеян, ведь молодости это свойственно. Согласись, тебе необходима помощь. Да, с этим сложно спорить. Злодей засел в своем замке. Без сил барона мне не обойтись. Но он не рискнет нападать на замок. Что же делать? Давай обратимся за помощью к нашим врагам. В этом мире Меня все так нестабильно. Вчера он твой враг, а на завтра готов умереть за тебя. Ты о чем? Почтенный Туэлен. По Я не понимаю. Держи этот амулет. Он позволит тебе сделать своим Это другом погода, самого злейшего твоего врага. Ну, например, людоеда. Удобная вещь. И... Дракона... Это замечательно. Но где их найти так быстро? А, ладно, спрошу у дядюшки Рада. Спасибо, о мудрый ты Лен. Было бы лучше, если бы всех меня убили, правда? А так, то... Может, не знаю, может, дядюшек добрый Рада в мысли. skąd wziąć smoka czy ogra, bo, bo tak, to wszystkich pozabijałem niestety, no ale kto by nie chciał meteorytu, prawda? Dobra, to do następnego odcinka, do jutra.